Siemanko, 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 ja obecnie czekam na kolegę, będę do niego jechał, no bo wiecie, zimno jest, no i mam po prostu u niego pokój, no i no niestety jest zimno. E, w ogóle wiecie, co się stało w Dubaju? U mnie w mieście, no co, no nic nie ma, tak? <laughs> Tamci po prostu dali mi spokój, no jest git. Ej, zobaczcie moją twarz, tutaj te usta. Zacząłem bardziej dbać o siebie, miałem pieniądze i po prostu nie ma tego, co było, więc jest fajnie, więc jest fajnie. Mam nadzieję, że będziecie również dumni ze mnie, że zadbałem o to. Mam tam jeszcze na nodze, ale spoko, też, też o to dbam. Jak dbasz, tak masz, co nie? To zdanie ma naprawdę wiele prawdy w sobie. Sobie chodzę na widoku, oczywiście po prostu muszę iść. Kolega mnie odbiera, no i co? Ogólnie to byłem w maku, bo musiałem do toalety, wiecie co. Ale powiem tak, to jest pozytywny vlog, jest zimno. Kolega się odezwał, że no, że może mnie przenocować znowu, bo tam byłem u niego jakiś czas, ale no tam po prostu wynikło coś tam u niego i nie mogłem. No i co? No podjeżdża po mnie samochodem, ruszam, no bo wiecie, no nikt, nikt tak nie powinien być, wiecie, na ulicy, gdy jest w nocy zimno, gdy może być deszcz. Ej, i słuchajcie, ostatnio miałem taką sytuację, że na mnie gość y, po prostu zawołał policja, czyli no wiecie, policja przyjechała, gdzieś tam było około dwudziestej trzeciej, ja byłem na wieżowcu, policja przyjechała, że nie mogę tutaj być. Pokazuję im e, artykuł, że mogę być, mogę być, tak.
Jak będę wychodził z tej klatki, to zrobimy taki żarcik.
Że jeżeli jest zimno, jeżeli nie robię afer, jeżeli jestem cicho, to tak.
Patrz.
Mogę być, tak, mogę się e, przespać, miałem śpiwór. No w sensie nic nie zrobili, ale no powiedzieli, żebym wyszedł albo poszukał innego wieżowca. No a tak to to u mnie dobrze. Kupiłem taką kurteczkę. No i oczywiście takie buciki mam. Zmieniłem. Dzisiaj mam tam na jedzenie trochę. No i lecę do przodu. Siemanko, sorki za jakość, ale wiadomo, że to jest przednia kamerka. Wiecie co? Zdo- zacząłem zdobywać znajomych, których powiedzmy mogę sobie spać. No i super, no i super, bo y, są fajnie w ogóle, y, znają moją sytuację. Ja muszę być codziennie pijany, aby coś z tego było. Wiecie, nie oceniają, nie osądzają, tylko mówią: Seba, chcesz, to możesz. I pierdolę to wszystko! Możesz po prostu tutaj iść na to łóżko, położyć się, przespać się na nockę. Tacy ludzie są w porządku, te prawdziwe wartości. Dla mnie jest to najważniejsze, a szczególnie, że teraz powiedzmy jest zimno. No i ten znajomy, o którym wam mówiłem, Nie jestem u niego dzisiaj, jestem u koleżanki. Koleżanka mi udostępniła. Bardzo fajnie, dziękuję ci bardzo. A i pozwoliła mi wymienić imię w filmie. Natalia, bardzo ci dziękuję. To wiecie co, ogólnie to jakbym mieszkał nawet w takim czymś, też bym po prostu się cieszył. Jak jest bardzo dobry śpiwór, no to też jest e, okej. Też można wtedy spać. Lecę sobie na szel po wodę. E, no nie mam wody, tak. Ogólnie to Natalii dziękuję. Dzięki Dawidowi. E, dziękuję też Karolinie, Pawłowi. Miejmy te serca, tak? Dobra, dzięki za oglądanie tego vloga. Pozdro. Siema Lewinka, siema, siema. W sumie tak, jutro będę miał e, inny telefon, więc bardzo się cieszę. Jakość będzie lepsza, więc będzie fajnie, fajnie, fajnie. W sensie tak, jutro albo we wtorek, zależy kiedy mi tam kasa przyjdzie, ale telefonik będę miał. <clears throat> No i powiem wam tak, że się bardzo cieszę, że, że z tego, że ten telefon, który mam, pozbędę się go. W sumie może się nie pozbędę, bo będzie robił jako, wiecie, internet. Baby, no niestety jestem nadal na stryjcie, no nie. Ale coraz bardziej mam ochotę po prostu na wyjazd do Hiszpanii. No, Hiszpania naprawdę spoko jest. Można dać blika? Można. Może na miasto pójdę, wiecie, będę się wałęsał, no nie? <clears throat> Nie byłem w ogóle w Hiszpanii. Dzisiaj gdzie? No, to pójdę na klatkę, tak? No w Hiszpanii miałbym taki prawie luksus, no nie? Nie, nie jestem chętny. Chyba że są dwie dziewczyny, no to wtedy tak. Czemu nie wrócę? Dlatego, że po prostu jeszcze jedna osoba ma jakby władzę nad tym mieszkaniem, więc wiesz, no, no nie mogę. Chociaż że ta osoba, która mnie wyrzuciła, zachowała się najgorzej jak mogła. No nie wyrzuca się kogoś z domu, kogoś, kto po prostu tam napije się tego czy tamtego, tak? Bo jeżeli wyrzucasz kogoś, kto ma z czymś problem, z uzależnieniem, to jest się po prostu nienormalną osobą. To ja jestem jedną z najsilniejszych osób na świecie. Dużo przetrwałeś. Wiadomo, że dużo przetrwałem i jeszcze więcej przetrwam, wiem o tym. Zapraszam was do zamawiania pozdrowień. Nie, nie pozdrowię bez pieniążka, bo mi jest na jedzenie potrzebne. Jestem bezdomny, <coughs> szczerze mówiąc. Każdy po prostu, kto napisze złe słowo, to dostaje bana. Za pięćdziesiąt złotych. No to ale to najpierw jest płatność, tak? Jeżeli po prostu dokonasz, Daniel, e, płatności, no to wtedy lecę do sklepu, kupuję i wyzeruję. Nie mam, nie mam jeszcze na telefon, więc wiesz, więc po prostu nie mów, że mam, bo nie mam jeszcze. Pracować to ja nie mogę fizycznie. Przede wszystkim, wiele razy wam mówić, że ja po prostu muszę najpierw iść na badania do szpitala e, i tak dalej. Ja po prostu do pracy się nie nadaję. Ja muszę iść na badania, muszę iść do szpitala. Przede wszystkim to M O P czy M O P S mi powinien dać mi mieszkanie.
które oni będą płacić e, za wszystko. Mm, z tego, co mi mówiła jedna osoba, która tam studiuje takie rzeczy, e, jeszcze powinni mi dawać pieniądze. Jako osoba bezdomna po prostu należy mi się i mam prawo złożyć, mam prawo złożyć wniosek o e, mieszkanie socjalne, za które w ogóle nie będę płacił. Ty tam może pojedź. Ja mam problemy zdrowotne, czyli nie mogę pracować. Jeżeli nie rozumiecie tego, to jesteście... Jeżeli ci się coś nie podoba, to wiesz, gdzie jest wyjście. To tak działa, bo jeżeli M O P S czy M O P daje mieszkanie, oni mają obowiązek ci płacić. Każdy po prostu, kto mnie obrazi, czy coś zostaje zablokowany. Ja się nie będę już z wami bawił. Od razu banan. Nie będę się z wami bawił. A jakie plany na bycie bezdomnym w U S A? Słuchaj, w U S A ciepłe miasto, no Los Angeles. Moje pierwsze miejsce, gdzie chciałbym być. Było słychać wszystko. Wszystko było słychać, tylko pewnie ciebie nie było. Robert Fabiana, Andrzeja pozdrawiam, panią archeolog, pozdrawiam, pozdrawiam. Musisz się jakoś tam przewinąć te pozdro, no nie? Jakoś tak. Piszcie, piszcie jak tam u was, no nie? Jak się czujecie, jak się macie. Dlatego, że nie mogę pracować. Ja muszę po prostu ten, usuwać, usuwać takich ludzi, bo wiecie, o co chodzi. Sorry za ten wybuch, nie wiem, mówi się komuś sto razy, a, a on nie rozumie i to jest, wiecie, no. Po ile La Bamba? pięć złotych. W moim przypadku mi przysługuje właśnie zasiłek, plus w moim przypadku też przysługuje właśnie to, że mogę się starać o mieszkanie socjalne, za które M O P S czy tam M O P będzie płacił. Nie ja będę płacił, za wszystko oni będą płacić. No i jeszcze dodatkowo zasiłek. Więc mi to przysługuje e, i będę się o to starał. Oni muszą mi to zapewnić. To jest ich psi obowiązek. Ale ja mam donośny głos. Mówię, że nie mogę pracować fizycznie. Czy wy nie rozumiecie tego? Nie, w sumie wy nie jesteście normalni. Zauważyłem, że większość moich widzów nie jest normalna. To wszystko M O P S opłaca, a ja sobie po prostu mieszkam. Mówię, że nie mogę pracować fizycznie. Czego wy po prostu nie rozumiecie? Yy, w sumie piszecie tak, dlatego że was to boli, że ktoś może mieć coś za darmo, a wy musicie lecieć za tym, żeby coś mieć. I was to boli. Jesteście chciwi, jesteście zazdrośni i nic więcej. Będę każdego blokował, dlatego że jesteście słabi. Dlatego, że po prostu w mopsie pracuje y, osoba, z którą się znam od kilku lat. Czy wracam do Anglii? Do Anglii nie wracam. Nie, nie wracam, bo po prostu nie chcę. Jadłem dzisiaj e, placki ziemniaczane i powiem wam tak, że mi się odbijają. E, e, nigdy się nie poddaję. E, e, moja lady czeka ciągle na mnie. Jestem tutaj tym raperem, jestem tutaj tym youtuberem.
Dobra, ja lecę mordeczki na Orlen, lecę na Orlen, lecę na Orlen. No bo teraz jest tylko Orlen albo Shell otwarty. Na razie, pozdrowienia.